Szybki też odcineczek, wysyłamy wam ten. Wysyłam osobom dwóm, którym ten. Napisali w komentarzach swoje niki, no to wysyłam im ten. No, po tych nagrodach co było? Najpierw wygrała pierwsza osoba Mida. O, jeszcze tutaj mam jednego Mida Stacza. Mida Stacza. Jej nick to sobie na pewno sprawdzam, żebym źle nie napisał. Tak. Asia 3, 4, 7, Asia. Gratulacje. Proszę. Kurczę, zapomniałem o tych. Ja muszę sobie z drugiego konta przesłać. Zapomniałem, że wysyłanie tych mailboxów też kosztuje 20k. Kurczę, nie z tego. Nie chcę tutaj. 20k z kompa sobie przesyłam. Dobra, i teraz wam wysyłam osobom, które napisały niki. Książka pierwsza to jest tak. Asia 347 Asia. Gratulacje. Tutaj macie potwierdzenie, wysyłam. A druga osoba wygrała z itemów. Gdzie to jest złota konewka? O, jest. Złotą konewkę. Kurczę. No. A jej nick to Filipek. Sorry za moje psy. 5, 2, 5, 3, 2. Kurde, nie wiem. Jezu, nie wszystkie, ale to już nieważne. Filipek 2, 5, 3, 2. Proszę. Gratulacje.
Proszę, wysyłam. Złota konewka poszła. Tutaj macie dwa potwierdzenia, że wysłałem. Więc jak chcecie, jeszcze możecie wbić. Bo jeszcze tam chyba jedną albo dwie rzeczy tam ten muszę wam rozdać. Powiedziałem, że wam rozdam, więc wam rozdam. Jedna jeszcze to jest Exotic Pet, na pewno wam rozdam, mam na pobocznym koncie. Więc jak chcecie, możecie napisać jeszcze swoje niki, a ja dodam specjalne koło, no i was wylosuję. A już reszty nie dodam, którzy wygrali, więc pa!